Cześć, witam, dzień dobry. Dzisiaj mamy Mercedesa na tapecie, tego właśnie, którym gdzieś tam się już przewinął, przynajmniej przez chwilę. Wtryskiwacz pierwszy zarośnięty był zgorzelą, która, no tam uszczelka wydmuchana i znany temat, a to musiało trochę trwać, więc narosło tego sporo. Na chwilę obecną to się moczy już tam 24 godziny minimum. Udało się trochę tego wyskrzybać, reszta już jest w takim stanie półciekłym, więc myślę, że będzie łatwiej, ale niekoniecznie musi być łatwo. Problem jest z śrubą trzymającą stopkę wtryskiwacza. Ta zgorzel, ona w stanie, jak jest ciepła, to jest takim półpłynnym, więc ma też możliwość wpłynięcia w każdą najmniejszą szczelinę. No i tam skutecznie blokuje wszystkie takie elementy, jak śruba na przykład. No i wykręcenie teraz tego na siłę szybko może skończyć się, że ta śruba zostanie w głowicy, przynajmniej jej część, a nie jest ani krótka, ani nie ma tam, wiecie, łatwego dostępu, bo no długa jest przede wszystkim, wiecie, wiercić w takiej śrubie kilka centymetrów to nie jest wcale prosta rzecz. Można sobie narobić no, jakichś kosztów niepotrzebnych i kłopotów. Także na spokojnie takie rzeczy. Akurat fajnie, że była możliwość, że auto mogło stanąć przez te 2 dni i powiedzmy sobie to mogłem tutaj z chemią rozmiękczyć, a teraz co? No wyjeżdżam na zewnątrz, korzystając póki z tego, że jeszcze auto odpala, rozgrzać to, ta maź, która tam jeszcze została, jak się silnik nagrzeje, ona dodatkowo jeszcze rozmięknie trochę, no i mam nadzieję, że się uda. Tam tak samo 5-minutowa robota, czyli zwrotnica w Audi. Moduł drzwi w Seacie Toledo umarł i nie działało nic, a już działa. Od takich rzeczy jest majster Fabi. Dobra. No i centralny zamek. Działa wszystko. No i po jakimś czasie udało się wyszarpać wtryskiwacz. Śruba się odkręciła. Oczywiście na ciepłym silniku, na zimnym nie szło tego w ogóle ruszyć. Zresztą chyba wtryskiwacz na zimnym silniku by nie wyszedł, bo ta zgorzel ma taką właśnie właściwość, że na ciepłym, jeszcze jak tutaj zapuściłem to płynem hamulcowym, ona się zrobiła taka kleista, półpłynna i w miarę jak się to rozgrzewało, to była coraz rzadsza i taka, można powiedzieć, no prawie ciecz się z tego zrobiła. Natomiast na zimno, jak tylko wtryskiwacz nawet nam wystygł, już leży na stole, to można to skrybać dokładnie tak jak karmel, taki skarmelizowany cukier.
To tyle. Na razie ciekawostek. Ja to muszę wszystko wyczyścić, wyskrzybać. No niestety nie ma innego sposobu. No i później wydłubać podkładkę z gniazda, bo jeszcze została, przefrezować gniazdo, no i poskładać wszystko od nowa do kupy. No i walczymy dalej z tym wszystkim. Trochę udało się doprowadzić tutaj do porządku okolice pierwszego wtryskiwacza, tak żeby można już montować sobie kolejny ten wtryskiwacz i kolejne demontować. No nie chcę tego wyciągać na raz, bo wiecie co będzie. To wszystko będzie nam się później tam wlewać do kolejnych cylindrów. No. Jak już wyjaśnione, to lecimy z tematem. Słuchajcie, frezowanie gniazda. Chciałem Wam pokazać efekt moich przemyśleń. Już kiedyś o tym wspominałem, ale akurat wtedy to było na przykładzie 1.9 pompowtrysk. Frezy takie, jakie się kupuje najczęściej, są lepsze, gorsze, nieważne. W każdym razie, jakie byście te frezy nie kupili, to takim frezem tańszym, lepszym, najczęściej można zrobić więcej szkody niż pożytku z frezowaniem tego gniazda. I wiem, że są różne patenty, żeby się to szybko obracało, wolno obracało. Widziałem niektóre filmiki na YouTubie. Próbowałem też różnych metod, ale ta wydaje mi się najwłaściwsza. Dorobiłem sobie taki prowadnik z teflonu, stożek, nie wiem, około 20 stopni. No i mam to dość ciasno, to się przesuwa, niezbyt luźno, ale dość tak, żeby się trzymało. Trochę smaru na koniec. To nam tam się wprowadza, dociskamy. O, tak żeby weszło do gniazda. No dobra. I mamy gniazdo wtryskiwacza elegancko, bez żadnych schodków, ząbków i innych wzorków powycinanych. Oczywiście problemem jest zawsze nie sam frez, bo to aluminium, to każdy ten frez jakoś tam będzie skrzybał, a tutaj przecież robimy tylko kosmetykę. Natomiast to, że nam to luźno wchodzi w gniazdo i nam się to giba, no nie jesteśmy w stanie ręką, dociskając, wykonując jeszcze ruch obrotowy, trzymać to całkiem, nie wiem, prostopadle do gniazda, do głowicy, żeby nam tam nie drgnęło. No a jak nam to drży, przesuwamy, no to wycinamy właśnie wtedy takie wzorki, które często powodują, że jest gorzej niż było. No i pierwszy cylinder mamy ogarnięty.
Najgorszy moim zdaniem, a trzy pozostałe analogicznie. To oczywiście paliwo z wtryskiwacza. Układ Delphi'a, no raczej ostrożnie, jak ostatnio było pytanie, zresztą może go wyłączę. Było pytanie pod filmem z Audi o odpowietrzenie układu wtryskowego. W zależności co robicie, słuchajcie, jeśli rozpinacie same wtryski i listwa tutaj wysokociśnieniowa jest tylko rurki podkręcane, no myślę, że nie ma sensu albo nie ma konieczności, o, w ten sposób. Nie ma konieczności odpowietrzać układu, na przykład włączać komputerem pompy i tak dalej, bo tutaj układ, tylko same rurki nam się zapowietrzyły, ewentualnie listwa i zostawiając popuszczone te rurki, przekręcając kilka razy rozrusznikiem, one się napełnią paliwem, później dociągamy nakrętki na wtryskiwaczach. No i właśnie tutaj nie odpalamy od razu, odpięte wtyczki i tutaj musimy pokręcić rozrusznikiem na tyle długo, aby te wtryskiwacze dobrze się odpowietrzyły. Są wtryskiwacze, które są mniej odporne na, powiedzmy sobie, takie zapowietrzenie i one wystartują. Natomiast no, Delphi jest taki, jaki jest. Te zaworki potrafią stanąć, jeśli tam powietrze wejdzie. No i już nic z takim wtryskiwaczem na aucie nie zrobić. Więc no, to tak w skrócie telegraficznym. Zapinamy rurki, nie całkiem, zostawiamy tutaj, przynajmniej ja tak robię. Zostawiamy popuszczone na górze, wypinamy wtyczki parę razy rozrusznikiem, pojawia się tutaj paliwo wszędzie, dokręcamy. To ma też takie, słuchajcie, taką zaletę, że gdyby tam w tej baryłce czy gdzieś tam z gwintu coś się stało, to nam to paliwo po prostu wypłucze ten brud, on wyjdzie na zewnątrz, nie wepchniemy niczego do wtryskiwacza, dociągamy, kręcimy aż będziemy pewni, no ile lepiej dłużej niż krócej. Jeśli układ mamy odpowietrzony, to nie powinno to trwać długo, ale powiedzmy sobie lepiej przekręcić powiedzmy 2-3 cykle rozrusznikiem więcej i dopiero odpalać auto, niż żeby któryś wtryskiwacz stanął. No jest to zawsze ryzykowna zabawa z wtryskami na aucie. W sumie miałem robić doraźnie jeden wtryskiwacz, bo to miało być szybko, wiecie o co chodzi. No bo potrzebne, bo trzeba gdzieś jeździć, a i ja nie mam czasu bardzo, ale z drugiej strony sobie pomyślałem, że jak nie zrobię tego teraz, to auto wróci do mnie dopiero wtedy, kiedy wtryskiwacze pozostałe będą w takim stanie jak ten pierwszy. No i trzeba będzie się z tym, trzeba będzie się najpierw bawić godzinę czy dwie w górnika, żeby sobie tam odkopać coś, nie? Więc postanowiłem zrobić to wszystko. O, a tutaj macie nową uszczelkę kontra uszczelki, które były na wtryskach.
No, pracuję już tutaj jakąś chwilę, wszystko suche, nie ma przedmuchów. Skasować błędy i oddać. Tyle. Taka szybka robota. Mamy godzinę 12.